Michał Wiśniewski w rozmowie z Faktem postanowił zwierzyć się, czy też wyjaśnić powody swojej decyzji, jaką było rzucenie alkoholu. Znany muzyk i lider grupy Ich Troje przyznał, że zaszył się na pół roku po to, aby przestać pić. Choć, jak sam twierdzi, decyzja jest oczywiście przemyślana, ale nie jest wcale tak łatwo, gdyż zdarza mu się na przykład wąchać alkohol, który gdzieś tam znajomi czy rodzina postawią blisko niego, czy w jego pobliżu. Muzyk stwierdził też, że wcale nie wyklucza, iż nigdy więcej po alkohol nie sięgnie, głównie dlatego, że ma poczucie, iż jest on nieodłącznie związany z zawodem, który wykonuje, z zawodem muzyka, ale podkreślił, że będzie miał takie okresy, które on osobiście nazywa czystką, w których oczywiście nie będzie sięgał po żadne napoje wyskokowe. Natomiast będzie też tak, że od czasu do czasu zorganizuje jakieś wydarzenie, na które zaprosi znajomych, tak aby mogli się z nim napić. Plus oczywiście dzięki tej decyzji o rzuceniu alkoholu ma więcej czasu, bo między innymi pracuje intensywnie nad płytą, która ma ukazać się już w maju albo czerwcu tego roku, zależnie od postępów prac. Stwierdził też, że bardzo intensywnie koncertuje i powoli przygotowuje się również do 20-lecia grupy Ich Troje. Specjalny koncert planuje na jesień tego roku. Także widać, że decyzja o rzuceniu alkoholu wyszła mu na dobre.